W tym materiale poznasz wszystkie najważniejsze nowości w świecie sztucznej inteligencji z ostatnich trzydziestu dni. I uwaga, jest to pierwszy odcinek mojego nowego formatu na tym kanale. Od teraz każdego miesiąca dostaniesz ode mnie skondensowaną wiedzę o najważniejszych nowościach w świecie sztucznej inteligencji. I te materiały będę dzielił na cztery kategorie. Na początku będziemy mówili o chatbotach, później o grafikach, wideo oraz audio. Nasze podsumowanie zaczniemy od czata G P T, no i w ostatnich trzydziestu dniach dodali do niego aż cztery aktualizacje. Zdecydowanie największą jest model ChatGPT o trzy Pro, został on dodany dziesiątego czerwca. Jak uzyskać do niego dostęp? Pierwsza opcja jest taka, że wykupujemy plan płatny za tysiąc złotych miesięcznie. No i podejrzewam, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób, które to oglądają, tego planu nie mają i nie zamierzają go mieć. Ja również go nie mam. Natomiast są jeszcze inne metody, na przykład w narzędziu GenSpark z funkcją A I Chat. I tu jak widzisz mamy dostęp do modelu o trzy Pro. W GenSparku mamy nielimitowany dostęp do tego modelu. Wystarczy mieć plan za sto czterdzieści złotych miesięcznie. No i również możemy do o trzy Pro uzyskać dostęp przez narzędzie P O E. Tutaj również znajduje się ten chatbot. No i tutaj normalnie wpisujemy te wiadomości, tak jakbyśmy to robili w zwykłym czacie G P T, nie będzie żadnej różnicy. Zapewne zastanawiasz się, jaka jest jakość tego modelu, czy jest on dużo lepszy niż zwykły chat G P T o trzy. Otóż możemy to sprawdzić na stronie artificial analysis kropka A I. No i jak widzisz, jeśli chodzi o indeks ogólnej inteligencji, czyli jak modele radzą sobie z kodowaniem, z matematyką, z naukami ścisłymi, z tymi głównymi benchmarkami, no to o trzy Pro jest faktycznie na pierwszym miejscu, jest tuż przed Gemini dwa kropka pięć Pro i właśnie czatem G P T o trzy, natomiast ta różnica jest minimalna. Do takiej codziennej konwersacji ten model raczej nie będzie dobry, nie będzie optymalny. Jeżeli jesteś ekspertem z jakiejś konkretnej dziedziny, oczekujesz maksymalnej precyzji, najlepszej jakości odpowiedzi, no to faktycznie tutaj możesz zauważyć różnicę, kiedy porównasz sobie modele o trzy Pro oraz model o trzy w zwykłej wersji. Tu wpisałem, że chcę dowiedzieć się, jaka jest psychologia tworzenia dobrych tytułów do filmu na YouTube i dałem jakiś kontekst. I tutaj model o trzy Pro odpowiedział naprawdę w taki bardzo zaawansowany sposób, jakby faktycznie był ekspertem z tego zagadnienia. Wpisałem dokładnie to samo polecenie do modelu o trzy w czacie G P T. No i moim zdaniem ta odpowiedź również jest dobra, ale model o trzy Pro wypada zdecydowanie lepiej. Bardzo dużym minusem modelu o trzy Pro jest jego szybkość, a raczej brak tej szybkości, ponieważ tutaj na benchmarku Output Speed widzisz, że jest to najwolniejszy model oparty na sztucznej inteligencji z tych modeli myślących. Czasami odpowiedź będzie przychodziła po dwudziestu minutach, czyli naprawdę kilkanaście razy wolniej niż w przypadku modelu o trzy albo o cztery Mini High. No ale tak jak wspomniałem, jest to model do specyficznych zadań, jeżeli potrzebujesz eksperckiej wiedzy, maksymalnej precyzji i na tym czasie ci tak bardzo nie zależy, no to wtedy możesz z tego modelu korzystać. Przejdźmy teraz do drugiej aktualizacji, a będzie to ulepszony model głosowy. Ten model głosowy naprawdę robi wrażenie, aby sobie z niego skorzystać, przejdź do tego pola i zaraz zobaczysz, jak będziemy tutaj rozmawiać. Ok, cześć, chciałem przetestować ten model głosowy, chciałem sprawdzić, jak mówisz, czy mówisz płynnie, czy potrafisz dobrze mówić po polsku i chciałbym jeszcze, żebyś starał się wyrażać emocje podczas gdy mówisz.
Jasne, nie ma problemu, mogę się starać <laughs> bardziej emocjonalnie wypowiadać. E, Cieszę się, że testujesz ten głosowy model. Jak na razie e, mam nadzieję, że wszystko brzmi płynnie i naturalnie i jeśli masz jakiekolwiek pytania albo chcesz coś jeszcze sprawdzić, to śmiało mów.
A spróbuj teraz odpowiadać, jakbyś był smutny.
No dobrze, mogę spróbować trochę smutniej się wypowiadać. W takim tonie to brzmi trochę inaczej, e, ale nadal jestem tutaj, żeby ci pomóc i odpowiedzieć na każde pytanie, jakie masz.
No teraz odpowiedz, jakbyś był nabuzowany energią, w świetnym humorze i w ogóle.
Jasne. To teraz pełen energii i entuzjazmu. E, Super, że testujesz ten model, naprawdę świetnie się z tobą rozmawia. Jeżeli masz jeszcze jakieś pomysły albo chcesz coś sprawdzić, to śmiało dawaj znać, bo naprawdę fajnie się tak bawić i testować razem.
No jak słyszałeś, ten tryb głosowy jest naprawdę fenomenalny. Warto wspomnieć o jednej funkcji, jednym ustawieniu w sekcji ustawienia ogólne. Mamy tu możliwość wyboru głosu kilku damskich, kilku męskich głosów, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Pamiętaj również, że po każdej rozmowie głosowej z czatem G P T będzie dostępny transkrypt tej rozmowy i będziesz mógł później pytać w formie tekstu albo znowu połączyć się z modelem głosowym. Kolejna nowość w czacie G P T to aktualizacja funkcji projekty. Od teraz w projektach możemy korzystać z funkcji głębokiego badania, czyli Deep Research. Wcześniej nie było to możliwe. Mamy również dostęp do zaawansowanego trybu głosowego. Wcześniej w projektach mieliśmy dostęp do słabego trybu głosowego, a teraz jest dokładnie ten sam, który pokazałem Ci przed chwilą. No i dlaczego to jest bardzo ważna informacja, którą warto wykorzystać? Otóż w projektach, jak dobrze wiesz, albo jeszcze nie wiesz, możemy wpisywać instrukcje, czyli instrukcje określają, jak sztuczna inteligencja ma w danym projekcie odpowiadać. Kiedy wpiszę sobie w projekcie, aby na przykład odpowiadał zawsze z ironią, był niemiły i na przykład brutalny, kiedy sobie to zapiszę i kiedy napiszę hej, no to jak widzisz, od razu dostanę taką <laughs> no, odpowiedź. I tak samo będzie w modelu głosowym, będzie również rozmawiał z nami w tym stylu, który jest podany w instrukcji. Ja tu na przykładzie wpisałem, że jest motywatorem i ma mnie zachęcić do działania, więc sobie teraz włączymy i przetestujemy. Cześć, ostatnio nie mam ochoty w ogóle na pracę, oglądam cały dzień Netflixa.
No to co, myślisz, że tak będziesz żył, że tak coś osiągniesz? Siedząc przed Netflixem cały dzień? Ja pierdzielę, ogarnij się, człowieku. Trzeba wziąć się do roboty, bo inaczej nic z tego nie będzie. Koniec z wymówkami, koniec z lenistwem, do działania. Naprawdę stać cię na więcej.
Przejdźmy teraz do kolejnego, ostatniego już punktu, czyli mini aktualizacja funkcji Canvas. Od teraz możemy w prosty sposób pobierać nasze prace pisemne w tej funkcji, klikając ten przycisk, a następnie wybierając, czy chcemy do P D F-a, czy do Worda lub do Markdowna. Jeżeli tak jak ja lubisz korzystać z czata G P T, to w Akademii Praktycznej A I znajduje się dedykowana sekcja właśnie poświęcona temu narzędziu. Jak widzisz, są tu informacje o tworzeniu Custom G P T, o modelu głosowym, o wtyczkach, o tworzeniu poleceń, więc naprawdę bardzo, bardzo konkretna wiedza. Oprócz tego w Akademii znajdziesz kurs o generowaniu grafik, o najlepszych narzędziach opartych na sztucznej inteligencji, więc jeżeli jesteś zainteresowany, to sprawdź pierwszy link w opisie, a teraz przechodzimy dalej.
Teraz przechodzimy do najnowszego modelu od Google'a, czyli Gemini Flash Lite dwa kropka pięć. Jego premiera miała miejsce siedemnastego czerwca. To, co ten model wyróżnia, to jest szybkość, obsługa dużej ilości kontekstu. Możemy przesyłać obraz, wideo, audio lub tekst. Mamy również funkcję, która automatycznie oceni, czy warto w konkretnym zadaniu skorzystać z funkcji rozumowania, czy klasycznie odpowiedzieć na pytanie. Model sprawdzi się idealnie, kiedy chcesz na przykład podsumować dużą ilość informacji, duży zbiór danych, tłumaczyć długie dokumenty, albo możesz ten model podłączyć do agenta w Make'u, w N osiem N, który odpowiada na wiadomości klientów. Możemy również korzystać z tego modelu, tak jak z każdego innego chatbota. Wystarczy, że w Google wpiszesz Google A I Studio, przejdziesz sobie do pierwszego linku, no i po rejestracji możesz sobie korzystać z chat promptów w A I Studio i tu jest właśnie do wyboru model Gemini dwa kropka pięć Flash Lite. Nie ma go jeszcze w chatbocie Gemini. No i dobra, przetestujmy ten model. Wpisałem proste polecenie, stwórz dowolny tekst, dowolny styl, po prostu ma być tysiąc wyrazów. Przetestujmy szybkość tego modelu. Oczywiście tutaj możemy zaznaczyć opcję rozumowania, możemy przesyłać pliki i jeszcze inne ustawienia, natomiast przetestujmy sobie jego szybkość. Jak widzisz, błyskawicznie generuje tekst. Niecałe dziesięć sekund, czyli sto wyrazów na sekundę, niesamowite tempo. Jeśli chodzi o jakość tego modelu, to myślę, że jest ona, no wiadomo, nie jest to wybitny model pod względem osiągów, nie wiem, w matematyce, w informatyce, ale dla takich codziennych zadań, jeżeli Ci na szybkości właśnie bardziej zależy niż na jakości, no to śmiało można z tego modelu korzystać. Jest on również dostępny w narzędziu P O E, możesz go używać, jest bardzo tani, ponieważ właśnie to, co go wyróżnia, to jest jego cena, jest on najszybszy i najtańszy, więc do codziennych, niewymagających zadań sprawdzi się doskonale. Kolejny nowy chatbot to Magistral, czyli chatbot z funkcją rozumowania od Mistral A I. Tak jak inne modele rozumujące, Mistral sprawdzi się dobrze w matematyce, w planowaniu, w programowaniu, no i w złożonych zadaniach. Minusem jest okno kontekstowe, tylko sto dwadzieścia osiem tysięcy tokenów. Mamy tutaj również możliwość szybszej generacji, zaraz Ci to pokażę w chatbocie Mistrala, natomiast tam w wersji darmowej mamy te szybkie wyszukiwania ograniczone. Jeżeli chodzi o zalety, no to tutaj myślę, że patrząc na te zalety przez pryzmat tych wszystkich konkurencyjnych chatbotów typu DeepSeek, ChatGPT, typu Gemini, no to wcale się niczym ten Mistral tutaj nie wyróżnia. Natomiast wady, no to między innymi jest słabszy w testach kodowania, ustępuje rzecz jasna dwóm najlepszym modelom do programowania, czyli Gemini dwa kropka pięć Pro oraz Claude Sonnet albo Opus cztery. Warto wspomnieć, że Magistral Small, czyli nieco słabsza wersja tego modelu rozumującego, jest open source'owa, czyli możesz sobie pobrać całego tego chatbota na swój komputer, modyfikować go i używać go offline. Natomiast żeby to miało sens, to musisz mieć komputer za no, dziesięć tysięcy złotych, to jest tak naprawdę minimum.
No i dobra, zobaczmy, jak skorzystać z tego modelu. Aby z tego modelu skorzystać, przejdź na stronę chat kropka mistral kropka A I, załóż bezpłatne konto, no i trzeba zaznaczyć funkcję rozumowania. Tu możemy rozwinąć, czy chcemy zwyczajne myślenie i wtedy narzędzia nie będą dostępne. Narzędzia, czyli na przykład przesyłanie plików, integracja z mailem albo po prostu przeszukiwanie internetu. Natomiast w darmowej wersji mamy trzy użycia dziennie, tej wersji z przyspieszonym czasem odpowiedzi i również z funkcją narzędzi. Także dobrze, wpiszmy sobie polecenie. Jest to dokładnie to samo polecenie, które wpisałem do czata G P T o trzy Pro, żeby mieć porównanie tak naprawdę z najlepszym modelem na świecie. No i zobaczmy, jak szybko dostanę tutaj odpowiedź. Pamiętajcie, że jest to dziesięć razy szybszy model niż taki standardowy model Mistrala. Także zobaczmy. No póki co tutaj. Okej. Dobrze. No myślę, że odpowiedź jest zdecydowanie na pierwszy rzut oka gorsza niż odpowiedź czata G P T. Zaraz oczywiście tutaj przełączę na czata G P T. Tutaj tak się prezentuje ta odpowiedź. Czat bardziej naukowo się tutaj rozpisał. Jak widzisz, na pierwszy rzut oka widać, że po prostu odpowiedź czata G P T o trzy Pro to jest taka odpowiedź profesora, a odpowiedź Mistrala to jest takiego studenta po dwóch piwach, powiedzmy. Mogę teraz nawet podzielić sobie ekran na dwie części, żeby pokazać Ci, jak to bliżej wygląda. To jest odpowiedź Mistrala, a po lewej czata G P T w wersji Pro. Przechodzimy do ostatniego chatbota w tym materiale. Jest to MiniMax M jeden. M jeden dlatego, że posiada context window na poziomie aż jednego miliona tokenów. Oczywiście przez to świetnie sprawdzi się z zadaniami, gdzie mamy na przykład dużą ilość danych, przesyłamy jakieś pliki albo po prostu budujemy jakiś program, jesteśmy programistami, chcemy jakiś kod stworzyć, chcemy cały czas go ulepszać na bazie tego, co przesłała nam wcześniej sztuczna inteligencja. No i oczywiście również sprawdzi się świetnie w innych zadaniach, w których modele rozumujące po prostu czują się jak ryby w wodzie, czyli na przykład zadania matematyczne, zadania związane z planowaniem i tak dalej. No oczywiście jest to model również open source, ale mamy dostęp do chatbota na stronie internetowej MiniMax. Teraz pokażę Ci, jak do niego przejść. Aby sobie z tego modelu skorzystać, z tego chatbota skorzystać, przechodzimy na stronę chat kropka minimax kropka i o, zakładamy bezpłatne konto. No i ja tutaj wypróbowałem już ten nowy model myślący. Napisałem, aby stworzył zaawansowaną grę Snake w H T M L-u. No i tutaj myślał przez dobre kilka minut i później otrzymałem już gotowy kod, który później skopiowałem sobie do One Compilera, ponieważ niestety jeszcze MiniMax nie ma funkcji artefakty, która by ten kod od razu uruchomiła bezpośrednio w chatbocie. No i jak widzisz, faktycznie dostałem tutaj Snake'a, mogę sobie w niego bezproblemowo grać. Jeśli chodzi o ranking, no to na Artificial Analysis znajduje się mniej więcej na środku, no ale jest za takimi gigantami jak Claude, jak Gemini, ChatGPT czy DeepSeek oraz Grok, więc nie ma się czego wstydzić, a pamiętajmy, że ten model jest darmowy. Teraz przechodzimy do generatorów grafik. Na pierwszy ogień idzie Imagen cztery od Google'a. Jego premiera miała miejsce w maju, natomiast możemy go szeroko używać od dwudziestego czwartego czerwca. No i gdzie go używać? Najlepiej poprzez Google A I Studio, wtedy będzie na początku darmowy. Jeżeli chodzi o mocne i słabe strony, to tutaj na ekranie, e, widzisz kilka przykładów, natomiast porównamy sobie, uwaga, uwaga, porównamy sobie ten model z moim zdaniem najlepszym aktualnie modelem na rynku. Oczywiście chodzi o generator grafik ChatGPT. Dobra, na początku dosyć trudne polecenie, będzie to grafika do reklamy na Facebooku. Jak widzisz, tak prezentuje się polecenie, którego będę używał w moim teście. No i na początku zobaczmy wyniki czata G P T. Prezentują się w następujący sposób. Jak widzisz, jest to reklama po prostu wody w minimalistycznym designie. No i zwróćmy uwagę na napis, bo to jest tak naprawdę najważniejsze. Tutaj jest wszystko w porządku, natomiast tu pojawił się jakiś błąd. Oczywiście to oznacza, że taką grafikę trzeba wygenerować jeszcze raz. Natomiast no, na drugiej jest jeszcze gorzej, ale ogólnie dziewięćdziesiąt dziewięć procent grafiki wykonał w sposób prawidłowy. Zobaczmy teraz, jak poradził sobie tutaj, e, model Imagen cztery, uwaga, w wersji Ultra, czyli tej najmocniejszej wersji. No i tu faktycznie dobrze stworzył napis, tutaj również dobrze, ale tu pojawił się też jeden błąd. No więc myślę, że tak ogólnie patrząc na te dwie grafiki, no to delikatnie lepiej poradził sobie model Imagen. Jestem naprawdę bardzo zaskoczony. Spróbujmy teraz jakiegoś innego prompta. Przechodzimy do drugiego testu. Tak prezentuje się polecenie, które będziemy wklejali do generatorów grafik. No tak w skrócie to ma być zdjęcie blondynki, która siedzi nocą w-, na pustym dworcu kolejowym na ławce i ma być nostalgiczny klimat, ma padać śnieg, więc zobaczmy, jak zaprezentował się wynik ChatGPT. Ok, pierwsza grafika i to jest druga grafika. No myślę, że tutaj szału nie ma. Widać na pierwszy rzut oka, że jest to grafika wygenerowana przez sztuczną inteligencję. No po prostu nie jest to fotorealistyczny styl. Zobaczmy, jak zaprezentował się wynik od Imagen cztery. No tutaj zdecydowanie lepiej. Nawet jeżeli byś sobie prześledził całe to polecenie, które ja tutaj wpisałem, to naprawdę on wszystko, co ja tu wymieniłem, on to odwzorował. Przy takich dłuższych poleceniach czasami generatory zapominają o jednej, o dwóch rzeczach, a tutaj uwzględnił dosłownie wszystko. Więc na podstawie tych dwóch testów, to był skromny test, ale mogę stwierdzić, że Imagen cztery Ultra jest po prostu lepszy niż generator ChatGPT, więc prawdopodobnie jest również najlepszy na całym świecie. Dostęp do modelu Imagen mamy również w narzędziu Poe, tu jest zarówno Imagen Ultra, jak i ten zwykły Imagen cztery oraz w narzędziu GenSpark, to tak w ramach ciekawostki. A teraz przejdźmy już do kolejnej nowości, jeśli chodzi o generatory grafik. Kolejny model z jedenastego czerwca to Krea jeden. Jego najważniejszą cechą jest to, że twórcy starali się optymalizować te grafiki, żeby wyglądały jak realistyczne obrazy i żeby nie przypominały grafik które stworzyła sztuczna inteligencja, więc teraz przetestujemy, czy to faktycznie prawda. Bardzo dużym plusem jest to, że możemy za darmo to narzędzie przetestować. Aby z generatora skorzystać, przechodzimy na stronę krea kropka A I, no i wybieramy model Krea jeden. Bardzo przyjazny interfejs, po prostu wpisujemy tutaj nasze polecenie, możemy wybierać sobie wymiary tego, tej grafiki. No i klikamy Generate. Jeżeli chodzi o polecenie, to wygląda ono w taki sposób, widzisz teraz je na ekranie. Wpisałem po angielsku oczywiście, żeby osiągnąć najlepsze wyniki. No i to samo polecenie wpiszemy do Imagen cztery w wersji oczywiście Ultra oraz do ChatGPT. Już to zrobiłem, więc poczekamy teraz na wyniki i wygenerujmy sobie wszystko. Dobra, tak prezentują się wyniki. Dostałem cztery wariacje grafik. Jak widzisz, mamy jeszcze kilka dodatkowych opcji. Możemy to zamienić na przykład na wideo, możemy pobrać, możemy to ulepszyć. Pewnie chodzi o ulepszenie jakości. No i naprawdę bardzo dobra jakość tych zdjęć. Myślę, że tutaj osoby, które nie znają się na sztucznej inteligencji, miałyby problem z odróżnieniem tego, czy to jest realizm, czy to jest zdjęcie zrobione przez A I. Bardzo fajnie tutaj wszystko zostało odzwierciedlone. Jeżeli chodzi o generator Sora, no to te wyniki są zdecydowanie gorsze. Myślę, że no, większość osób by poznało na pierwszy rzut oka, że jest to zdjęcie zrobione przez sztuczną inteligencję w tym modelu. Myślę, że kilka osób, nawet większość osób miałoby problem, żeby to odróżnić. Jeżeli chodzi o model Imagen cztery, no to tutaj mam wątpliwości, czy jest to lepsza grafika, czy gorsza grafika niż generator Krea. No, na pewno warto zwrócić uwagę na to, że ten telefon jest tutaj włączony i te ikonki są w miarę widoczne. Nawet w ekranie telefonu odbija się sierść tego, tego kota, więc naprawdę detale są dopracowane do perfekcji. No myślę, że mamy tutaj remis, więc będzie trzeba po prostu wpisać kolejną komendę, żeby rozstrzygnąć, który generator w tych realistycznych grafikach radzi sobie lepiej. Jeżeli chodzi o ile mamy dostępu w wersji darmowej, no to jak widzisz, po generacji czterech grafik zużyło mi się dwadzieścia osiem procent, więc mniej więcej od dwunastu do szesnastu grafik będziemy w stanie wygenerować za pomocą tego modelu w wersji darmowej dziennie. Druga grafika w teście, napisałem polecenie, samochód driftuje w stylu fotorealistycznym. No i tak prezentują się propozycje narzędzia Krea. No oczywiście grafiki się mocno różnią, ponieważ to było bardzo ogólne polecenie. Jeśli chodzi o Sorę, no to tutaj mamy coś takiego. Dosyć przeciętna jakość. No a Imagen cztery w wersji Ultra przygotował coś takiego, więc no myślę, że ex aequo na pierwszym miejscu z Kreą i Sora po raz kolejny na trzecim miejscu, więc wychodzi na to, że generator grafik ChatGPT nie jest już najlepszy. Przejdźmy do ostatniej aktualizacji, która była związana z narzędziami do generowania grafik. Teraz przejdziemy sobie do Higgsfield, a konkretnie do funkcji Canvas, która pozwala na zmienianie elementów na zdjęciu bez zaburzenia całej kompozycji grafiki. Aby z tego narzędzia skorzystać, przejdź na stronę higgsfield kropka A I, następnie przejdź do zakładki Canvas i będziesz musiał przesłać grafikę. Po przesłaniu grafiki będziesz miał takie menu edycji. No i o co chodzi w tym narzędziu, o co chodzi w tej funkcji? Otóż możemy z niego pomocą zamieniać poszczególne elementy na tej grafice. Na przykład powiedzmy, że teraz chcę, aby ta modelka trzymała tą czerwoną torebkę, a nie tą niebieską. Więc ja sobie tutaj wygenerowałem grafikę czerwonej torebki. Oczywiście, jeżeli masz swój sklep, no to możesz przesłać po prostu zdjęcie zrobione aparatem. Następnie możemy również wpisać em, na przykład polecenie typu niech ta torebka będzie czerwona. Zaraz spróbuję tego typu polecenie wpisać. No i mamy jeszcze taki flamaster, którym możemy zaznaczać elementy. Ja sobie zaznaczę ten element, tą torebkę całą, żeby po prostu Higgsfield wiedział, co ja chcę tutaj zmienić. No, zajmuje to kilka sekund. No i teraz klikamy Generate. Jak widzisz, z mojego konta zniknie jeden kredyt. Ym, Tutaj mamy w wersji darmowej chyba około dwunastu kredytów. Nie wiem, czy dziennie, czy miesięcznie, ale podejrzewam, że, że dziennie. Dobra, zobaczmy teraz, jakie będą wyniki. No i dobra, po około dwóch minutach mamy gotowy wynik. Jak widzisz, faktycznie teraz ta modelka trzyma czerwoną torebkę, a detale na tej grafice zupełnie się nie zmieniły, więc jest to najlepszy generator tego typu. Zobacz, w ChatGPT wpisałem dokładnie to samo polecenie, że modelka trzyma niebieską torebkę, później napisałem, że czerwoną. No i niestety na tych dwóch grafikach są dwie inne postacie, więc Higgsfield Canvas po prostu taki problem eliminuje. Więc jeżeli chciałbyś z tego narzędzia skorzystać, to w opisie będzie link. Zanim do tego przejdziemy, to chciałbym Ci powiedzieć, że jeżeli chcesz generować świetne grafiki z pomocą sztucznej inteligencji, to w Akademii Praktycznej A I znajduje się sekcja o generowaniu grafik. Znajdziesz tutaj checklisty, znajdziesz tutaj automatyczne generatory poleceń, które stworzą dla Ciebie świetne opisy grafik. Teraz na ekranie widzisz przykłady, no w tym przypadku reklam, które możesz tworzyć właśnie za pomocą checklist, które znajdują się w Akademii Praktycznej A I, więc jeśli jesteś zainteresowany, no to kliknij w pierwszy link w opisie. A teraz przejdźmy do aktualizacji, które są związane z generowaniem wideo. Na początku Midjourney V jeden. Aby z tego narzędzia skorzystać, wchodzimy na stronę midjourney kropka com, zakładamy konto, no i niestety Midjourney nie ma darmowego planu, musimy wykupić najtańszy plan za dziesięć dolarów na miesiąc, jeżeli chcemy w ogóle generować grafiki, a co dopiero wideo. No więc proces jest bardzo prosty. Tutaj zawsze będzie w sekcji Create pole do wpisywania tekstu, możemy tu przesyłać grafikę referencyjną, no i wpisujemy komendę, może być po polsku, może być po angielsku. No i dostaniemy cztery wariacje grafiki. I teraz, żeby stworzyć sobie wideo, to musimy najechać sobie kursorem na jeden z tych po prostu filmów, na jedną z tych grafik i kliknąć Animate. I wtedy stworzą się cztery wersje krótkiego filmiku pięciosekundowego, jak widzisz w tym przypadku tygrys, który chodzi po bieżni. Ta jakość jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Filmiki trwają pięć sekund, natomiast możemy je rozszerzyć o kolejne cztery sekundy i możemy to zrobić aż cztery razy, czyli maksymalnie filmik może trwać dwadzieścia jeden sekund. Wystarczy, że klikniemy sobie Extend, no i później będziemy mieli ten dłuższy film, jak widzisz tutaj Ten materiał ma już dziewięć sekund, co widać tutaj. Oprócz generatora wideo Midjourney mamy jeszcze kolejną nowość, model Seedance jeden kropka zero oraz model MiniMax Hailuo zero dwa, więc teraz zrobimy sobie test. Wpiszę trzy prompty w tych trzech generatorach, no i wyłonimy zwycięzcę. Dodatkowo do testu dorzucę moim zdaniem najlepszy generator wideo do tej pory, czyli Veo trzy od Google'a. Gdzie skorzystać z tych modeli? No ja oczywiście używam Poe oraz GenSparka. Jak widzisz, w GenSparku mamy tak naprawdę wszystkie topowe modele do generacji wideo. Tak samo w Poe, wystarczy, że w Poe sobie na przykład wpiszesz Seedance, to wtedy od razu się wyświetla wersja Lite oraz wersja Pro. No oczywiście wersja Pro jest lepsza. No i w GenSparku możesz sobie wybrać tutaj Hailuo, mamy również Seedance Lite, mamy Veo trzy, więc dobrze, przejdźmy teraz do testów. A więc przechodzimy teraz do pierwszego wideo, wideo w Midjourney. Prompt jest taki: Bulldog w hawajskiej koszuli leżący na kole ratunkowym w basenie, na dachu wieżowca popijający margaritę przez słomkę w kształcie flaminga, podczas gdy obok gra D J Mops z okularami przeciwsłonecznymi. No jeśli chodzi o samą grafikę, to Midjourney tutaj nie odzwierciedliło wszystkich elementów, ale zobaczmy już, jak prezentują się same filmy. No, pierwszy jest, no myślę, że dosyć dobry jakościowo, abstrahując już od tego, że polecenie nie zostało wysłuchane. Tutaj mamy jakiegoś z tyłu D J, ale miał to być D J pies. Zobaczmy sobie na inne propozycje, bo dostajemy aż cztery filmy. No tutaj siedzi ten D J, ale widać, że no, <laughs> dosyć dziwnie to wygląda. Tutaj mamy jeszcze, no to chyba najlepszy z tych propozycji, bo tutaj ten pies chociaż próbuje pływać. Z tyłu też mamy jakiegoś D J-a. No i czwarta propozycja też całkiem dobra. Tutaj też w okularach mu się ta woda odbija, więc to też duży plus, że takie detale są odwzorowane. Tak prezentuje się filmik, który stworzył model Hailuo zero dwa. No tutaj zdecydowanie lepiej poradził sobie, jeśli chodzi o odwzorowanie instrukcji. Tutaj jak widzisz, faktycznie mamy psa D J-a, faktycznie jesteśmy na dachu budynku, faktycznie ten pies ma koszulę hawajską, jest na kole i popija drinka. Także moim zdaniem tutaj poradził sobie lepiej niż Midjourney. Tak wygląda krótki filmik stworzony przez model Seedance. No tutaj zdecydowanie realizm jest na najwyższym poziomie spośród dwóch pozostałych generatorów. Jedyne, do czego się można przyczepić, no to jest to, w jaki, w jaki sposób ten pies na tym pontonie pije tego drinka. Gdyby nie ten detal, no to naprawdę mielibyśmy bardzo dobry, realistyczny filmik. No i teraz zobaczmy, jak poradził sobie model Veo trzy.
Ok, więc myślę, że w pierwszej rundzie ogólnie wygrał model Veo trzy, natomiast jeśli chodzi o te najnowsze trzy modele, no to patrząc na całokształt, to myślę, że Hailuo zero dwa wypadł tutaj najlepiej. Przechodzimy teraz do drugiego testu. Polecenie jest bardzo proste. Krokodyl w garniturze siedzi przy stoliku w paryskiej kawiarni, czytając gazetę. Na początku zobaczmy, jak poradził sobie Midjourney. Mamy oczywiście cztery wariacje tego filmu. No myślę, że tutaj rewelacji nie ma. Jakby jeszcze odwrócił kartkę na drugą stronę, to by było już naprawdę świetnie, ale tak, to jest po prostu taka ożywiona grafika, nic się tutaj za bardzo nie dzieje konkretnego, więc myślę, że jest to przeciętny rezultat, więc przejdźmy teraz do modelu Hailuo. A tak prezentuje się wynik modelu Seedance Pro. No myślę, że zdecydowanie najlepiej spośród pozostałych modeli. Teraz zobaczmy, czy Veo trzy będzie w stanie ten wynik przebić. No tutaj jak widzisz, wyczarował kawę, tak samo ten kelner, który szedł tutaj w tle, nagle zniknął, pojawił się w jego miejsce inny, więc ogólnie tą konkurencję wygrywa model Seedance Pro. I przejdźmy do ostatniego polecenia w tym teście. Dziewczyna tańczy balet w środku pustego supermarketu przy pełnym oświetleniu i tak prezentują się propozycje. Najpierw Midjourney. No tutaj kiedy się dobrze przypatrzysz, to widać zniekształcenia, więc niestety no, dosyć kiepsko tutaj Midjourney sobie poradziło. Tutaj tak samo. No tutaj również te ruchy nie są takie naturalne. Łatwo by było poznać, że ten film stworzyła sztuczna inteligencja, więc zdecydowanie tutaj Midjourney najgorzej sobie poradził, biorąc pod uwagę te wszystkie poprzednie testy. Teraz czas na model Hailuo MiniMax zero dwa. No i ten wynik prezentuje się już moim zdaniem nieco lepiej. Ogólnie cały styl jest bardziej realistyczny, też ten supermarket przypomina faktycznie prawdziwy supermarket, te ruchy są naturalne, kamera fajnie się przesuwa w bok, więc na razie wychodzi na prowadzenie model Hailuo. Teraz czas na model Seedance. No myślę, że poradził sobie tutaj całkiem nieźle, ale zobaczmy teraz Veo trzy.
A więc moim zdaniem rywalizację wygrywa tutaj model V O trzy, a biorąc pod uwagę tylko najnowsze modele, to moim zdaniem Minimax i Seedance są ex aequo na pierwszym miejscu. Midjourney również jest bardzo dobre, ale myślę, że w tym zestawieniu wypadł najgorzej. Przechodzimy do ostatniej kategorii w tym materiale, kategoria audio, i tutaj mamy jedną ważną aktualizację. Eleven Labs wypuścił nowy model V trzy. No, przede wszystkim wyróżnia go to, że potrafi lepiej odwzorowywać emocje na podstawie tego tekstu, który prześlemy. No i dobra, przechodzimy na stronę eleven labs kropka i o, zakładamy bezpłatne konto i wchodzimy w zakładkę Text to Speech. No i teraz to, co trzeba będzie zrobić, to przesłać jakiś tekst. Ja tu wpisałem początek jakiejś strasznej historii. Powiedzmy, że chcę stworzyć sobie audiobooka, chcę stworzyć, nie wiem, horror jakiś i chcę mieć audiobooka. Więc przesyłamy ten tekst. Jak widzisz, mamy tutaj zakładkę Enhance w wersji alfa i dzięki temu zaraz w tym tekście, między wyrazami, między zdaniami będą pojawiać się tagi. Te tagi po prostu są emocjami. O, na przykład tutaj, jak widzisz, Eleven Labs zidentyfikował, że w tym tekście, e, ten fragment najlepiej będzie czytać takim strasznym głosem, jeszcze szeptem, więc zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Klikamy sobie Generate Speech.
Noc była nienaturalnie cicha. Żadnych świerszczy, żadnego wiatru, tylko pulsująca ciemność, jakby sama ziemia wstrzymywała oddech. Gdy zegar wybił trzecią w nocy, w chacie na skraju lasu drzwi otworzyły się same. Z wnętrza buchnął zapach gnijącego mięsa, a na ścianach wyryte paznokciami pojawiły się słowa: Ja wciąż żyję w twojej skórze.
A więc to by było na tyle w pierwszym podsumowaniu miesiąca. Daj znać, co o tym myślisz, czy powinienem nagrywać takie materiały częściej, czy może raz na miesiąc to jest idealny odstęp czasowy. Pamiętaj, że jeżeli chciałbyś wykorzystać potencjał sztucznej inteligencji w pracy, w biznesie lub w codziennym życiu, to Akademia Praktycznej A I jest do tego świetnym miejscem. Link znajdziesz w opisie. Kolejny materiał pojawi się za siedem dni.